Dzień dobry Państwu. W związku z jutrzejszą wizytą pana Niesiołowskiego zapraszam wszystkich elblążan do tego, aby pana posła zapytać o dwie rzeczy. Czym lepsi są przyjaciele i koledzy pana Jerzego Wcisły od mieszkańców Elbląga i czego bał się pan prezydent Komorowski, przyjeżdżając do Elbląga tak bardzo, że wolał zamknąć się za ścianami Biblioteki Elbląskiej. Chciałbym również poinformować, że w dniu wczorajszym w siedzibie Komendy Miejskiej Policji do protokołu zgłosiłem wniosek o wszczęcie postępowań karnych i dyscyplinarnych wobec funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Komendy Miejskiej Policji w Elblągu, którzy wbrew chyba postanowieniom polskiej konstytucji wyprowadzili mnie ze spotkania z panem premierem oraz podejrzenie popełnienia przez sztab wyborczy pana Komorowskiego przestępstwa polegającego na nielegalnym finansowaniu tej kampanii wyborczej przez markowanie działań prowadzonych przez inne ugrupowania, nie ponosząc w ten sposób kosztów tej reklamy, tej kampanii, która była prowadzona w Elblągu. Także zapraszam na jutrzejsze spotkanie z panem Niesiołowskim. Mam nadzieję, że szczaw i mirabelki zasmakują wszystkim. Proszę Państwa, 2 lata temu grupa referendalna Wolny Elbląg miała przyjemność spotkać się z panem premierem Tuskiem na otwartym spotkaniu w PWSZ. Kilka dni temu miało miejsce spotkanie z panem prezydentem Komorowskim. Pan prezydent Komorowski już odwagi pana Tuska nie miał. Na znak protestu przeciwko takiej dezercji pierwszego z obywateli Rzeczypospolitej podarłem to zdjęcie. Za ten akt nieposłuszeństwa obywatelskiego wobec braku odwagi ze strony polskich polityków mam zapłacić jakieś pieniążki w postępowaniu mandatowym. Jeżeli Państwo uważacie, że jest to słuszne, to zapłacę. Jeżeli natomiast uważacie, że nie, to zaprotestujcie przeciwko temu, że politycy są pozbawieni odwagi i że politykom wolno lekceważyć mieszkańców miasta, bo ja się na coś takiego nie zgadzam. Mimo że jutro biuro nieczynne, ma być spotkanie z panem Niesiołowskim. Zapraszam wszystkich elblążan, szczególnie tych, którzy nie zostali wpuszczeni do Biblioteki Elbląskiej, która mieści się po drugiej stronie Starówki.